Dzień dobry. Muzyczne wystawy Alicji Ludwichowskiej z Zagłębiowskiej Mediateki trafiły do Bibliosfery. Wybrałyśmy 10 zespołów z Sosnowca.
Tym razem jest to miks wystaw pod wspólnym tytułem Takty, riffy, beaty. Trzeba brać pod uwagę, że wystawa ma już 2 lata, więc niektóre informacje mogą być nieaktualne, ponieważ sosnowieckie zespoły prężnie działają cały czas. Warto przyjść, zobaczyć i poczytać o tych, którzy działają w sferze kulturalnej naszego miasta. Zapraszamy do Bibliosfery na ulicy Kalinowej. I jeszcze jedno, jeden z zespołów uraczył nas gadżetem, dlatego spodziewajcie się niedługo konkursu. Niedługo się z nim pojawimy.